Witam Was tutaj Tedbundy i zapraszam na kolejny odcinek serii Let's Play G T A Vice City. W dzisiejszym odcinku wykonujemy kolejne misje dla poszczególnych interesów i będzie to Print Works, czyli drukarnia, która za naszym pośrednictwem, za pośrednictwem Tomiego Vercettiego stanie się po prostu drukarnią fałszywych pieniędzy. Wchodzimy na znacznik i kupujemy ją za siedemdziesiąt tysięcy dolarów.
Daddy needs change for a
Tak, mamy już, możemy sobie zapisać, yy, stan gry oraz wykonujemy misję. Misja to Długi jęzor.
Mister Vercetti? Hey, you bought the old print works?
Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life.
You planning on selling the old machinery? Breaking it down?
I'm thinking we might print something, a newspaper, a magazine.
Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years.
Really?
Sure. But we need some good quality plates. Of course. There's a counterfeiting syndicate already operating in Florida.
A syndicate?
Yeah, well, just rumors is all I've heard.
I know a man who's good with rumors.
Mamy udać się do Malibu Club i pogadać z Paulem. Skorzystamy z podstawionej taksóweczki. Zapłacimy jedynie dziewięć dolarów. Podjeżdżamy może nie pod samo wejście, ale lepsze to niż nic. Oczywiście Malibu Club można potem kupić. Zaraz zobaczmy za jaką cenę. Za sto dwadzieścia tysięcy to kupimy sobie ją później. I wchodzimy na różowy znacznik.
Look at the arse on that. Oh, all right, girls, you're lost, mate, innit? All right, me old China. How's it hanging?
What do you know about counterfeiting?
Oh, I'm fine, Paul. How about you? Come here. Oh, all right, all right, all right. You're obviously a busy man. All I know about dodgy readies is to try and supply the plates. Ah, ah. You know, they've got a shipping company down the docks. Ah, ah, the boss man would know when the plates are coming in next.
Thanks, Paul.
What's the matter with you, you maniac? Give me another drink, lively.
Musimy jechać do okrętu firmy Libertine Lines w dokach. Weźmy sobie ten samochodzik. Stani. Dobra, weźmiemy inny. O, ten akurat nam podjechał. Można było zauważyć, że gościu w samych slipach prowadził, no dobra. Że Kent i Tommy nie za bardzo się lubią, to już który raz yy, spotykamy się z Paulem, aby wykonać dla niego jakąś misję albo za jego pośrednictwem i po prostu towarzystwo tych dwóch panów nie ma na siebie dobrze. Yy, taka ciekawostka, że mogliśmy usłyszeć Michaela, świętej pamięci Michaela Jacksona w Malibu Club i udajemy się do yy, doków, w którym chyba jeszcze misji nie wykonywaliśmy. Nie, wykonywaliśmy misję w dokach, mianowicie dla firmy taksówkarskiej, gdzie musieliśmy gdzie musieliśmy po prostu dać się nie zniszczyć, dać się, dać nie zniszczyć nasze taksówki, musieliśmy jak najdłużej wytrzymać. I to była wtedy ostatnia misja dla taksówek. Wtedy teraz ona generuje przychód pięciu, pięciu, wow, uu, fuck, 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 jest, oj, dobrze jest. Tak, jest dobrze, zakończy się to happy endem. I przed nami prosta główna droga. Ja wracam do taksówek, generuje nasz przychód w postaci pięciu tysięcy dolarów, więc troszeczkę to jest. Widać już ogromny statek, na który będziemy musieli się... Yy, znowu, żebym się zderzył. Na który to będziemy musieli wejść, albo po prostu wpieprzyć się, prawda? Tak więc wy, wysiadamy i idziemy dalej. Jakichś strażników nie ma. Nie widać bynajmniej jakichś strażników, tak. Coś... Aha, no oczywiście, że są. Z M cztery nawet, uła, ła. A, zostałem zauważony, to miałem nie być zauważony, no super. Ktoś stamtąd gdzieś strzelał, czy nie? Jeszcze tam jest typek. Raz, jeszcze ktoś? Dwa, trzy. Kto strzela, cholera jasna? Gdzieś z góry, ale nie widzę typa. Jest kutas. Jezu, jeszcze z tej strony. Wypadł śmieciu. Chodź tu, piczko. No strzelam mu w łeb, a on... Interp ma chyba zły. Uuu, już alarm podnieśli. A, i teraz się będą spawnić. O, jeszcze policja. Nie no, jest super, jest dobrze, prawda? Jest dobrze, policja nas jeszcze goni. No oczywiście. No to to jest ochroniarz jeden. Giń, szmatławcu. Cholera, gdzie to jest? Tutaj nie ma. Dobra, musimy wejść po schodach jeszcze. Nie zajmowałem schody. Na górę chyba musimy iść. Giń, szmato. Wchodzimy i bierzemy to, co nasze. Chyba po matryce tu przyjechaliśmy.
Tak, i Tommy w swoim stylu wychodzi z pomieszczenia. No i musimy uciekać, gdyż mamy dwie gwiazdki Wanted Levela. Jest super, jest przyjemnie, jest ciekawie, prawda? Nie wiem czasami, czy nie było tutaj jakiegoś lakiernika. Tak, jest w dokach lakiernik. Będziemy musieli sobie pożyczyć jakieś autko i jechać do niego, aby te gwiazdki jakoś zniwelować. Z nimi sobie jeszcze jakoś poradzę. To już nabiegają kolejni przeciwnicy, których oczywiście musimy unicestwić. Schodzimy, wsiadamy i odjeżdżamy jak najszybciej. O Jezus, Jezu, już mi przecięli opony. I dotrzyjmy jak najszybciej do tego lakiernika, gdyż będzie nie, nie ciekawie. Już zresztą... Jezu, aj, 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 co za pinda jedna. Nie, o, dobrze, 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 nie, nie dobrze, chociaż dobrze. Do lakiernika jeszcze daleko. Jeszcze słońce świeci z G T A i troszeczkę to nie ułatwia w kierowaniu. Gdzie jest ten lakiernik? Jest lakiernik. Wjeżdżamy, wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj. No, maluj to auto. Maluj, maluj. No i gwiazdki migają i dosłownie bajo policja. I spokojnie udajemy się do naszej drukarni, do Print Works, w celu oddania tych matryc ku dobrej potrzebie. <clears throat> Ku dobrej potrzebie. Oj, sorry, niechcący potrąciłem cię, no ale musiałem jakoś minąć. Tutaj była podwójna ciągła, więc no, niestety normalnie minąć, minąć przez ulicę nie mogłem. Dlatego musiałem skorzystać z chodnika. Tak, przejeżdżamy sobie obok policji, która w tym momencie jest dla nas nieszkodliwa, nie, nie stanowi zagrożenia. I ruszamy do fioletowego <clears throat> ruszamy do fioletowego kwadracika i kończymy pierwszą misję dla drukarni. Zaparkujmy sobie i stańmy na różowy znacznik. Misja zaliczona, otrzymujemy dwa tysiące dolarów. Czekam, aż pojawi się kolejny znacznik. Jest kolejny znacznik i wykonujemy kolejną misję. Tym razem misja to kurier. O, jest Lance.
All right, the courier's moving the plate from the docks today. I'm gonna go intercept them, grab the plates, lose any heat, and make my way back here. Now, depending how well this goes, we may have five minutes to print the money before the counterfeit syndicate finds us, or we may have all year. Either way, I want green rolling off the presses five minutes after I get back. Got it?
Don't you worry, Tommy. We'll be ready.
Me and the boys will be around in the neighborhood in case you need any heat taken care of.
All right. Everybody cool? All right, I'll catch you later.
Odbyliśmy krótką pogawędkę z Lansem i kurier z matrycami lada moment przyleci helikopterem do doków. Zobaczmy na mapie. Ten chyba żółty znacznik to jest kurier, a my musimy dolecieć do doków, no i oczywiście odebrać matrycę. Tak mi się bynajmniej wydaje. Więc <laughs> pojedźmy do... raz jeszcze do doków, przed, gdzie przed chwilą byliśmy i musieliśmy stamtąd uciekać. I bądźmy tam w momencie, gdy kurier podleci. Teraz zobaczę, czy ten żółty znacznik się porusza. No nieznacznie się porusza, więc kurier swoim helikopterem już mm, leci. Ale znając życie, broń na pewno mi się przyda, gdyż w Vice City nic spokojne nie jest. Tutaj żadnego interesu bez strzelaniny załatwić nie można. Wjechać chyba... O Jezu, a te panie chyba nam nie pomogą. Znaczy na pewno stanowić będą dla nas przeszkodę. O Jezu, za dużo tych pań, za dużo tych pań. Stańmy sobie gdzieś i zabijmy je może. No nie spodziewałem... Tu jest jeszcze pani jedna. Giń pani. Jest kolejna pani, chyba to wszystkie, czy jeszcze któraś... A jeszcze tam strzela do nas. Ciekawe, czy jakieś panie przyjadą, przylecą z nim. Ktoś tu jeszcze strzela jakaś. Coś się jej nie podoba, którejś. Która tu strzela? No nie widzę żadnej. Uuu, to nawet snajperkę miała, no proszę, no proszę. Hmm, stamtąd niby widzę, a jest. Nie ma jej, nie ma jej. Heh. Tak, ale strzela kolejna. A my odbierzmy sobie matrycę. Odbieramy matrycę. Z helikopterem możemy chyba poruszać się. Pożyczymy sobie przy okazji helikopter. I odlecimy nim z matrycami. Dostaliśmy w tym momencie matrycę oraz helikopter za darmo. <clears throat> Dwie pieczenie na jednym ogniu. Jest spoko. I spokoju. Oj, mamy dwie gwiazdki Wanted Levela. Nawet nie wiedziałem, nawet nie zauważyłem. A, chyba w tym momencie, kiedy te panie biłem. Dość takie very happy były te panie. No ale już widzę drukarnię moją. <clears throat> Słyszę policję również, no oczywiście, no bo jak żeby mogło być. Zaparkujmy naszym helikopterem, gładko, nie gładko, mnie to zwisa i powiewa. Jest policja, jesteśmy my, jest różowy znacznik. I wątek drukarski został zaliczony. Willa będzie, znaczy oj, drukarnia, żadna willa, będzie dla nas generować przychód tym razem osiem tysięcy dolarów, co jest to na razie wartością największą ze wszystkich, którą uzbieraliśmy.
Tak więc mamy już willę, która generuje pięć tysięcy dolarów. Mamy Kaufman Cabs, czyli firmę taksówkarek, która generuje również pięć tysięcy dolarów. Mamy Cherry Pepper Ice Cream Company, czyli fabrykę lodów, która generuje tylko dwa tysiące dolarów oraz największy interes drukarni, która generuje osiem tysięcy. Ktoś dzwoni na naszą komórkę, weźmy ją, odbierzmy.
Tommy.
Sonny.
Obviously you are suffering from hearing problems, so I'll try again. Where's the goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my cut of your new action? You're making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet.
Hey, Mario.
Hmm, dzwonił do nas Sonny, który jest trochę podnerwowany, ale my lejemy na, lejemy na niego ciepłym moczem i w tym odcinku to będzie wszystko. W następnym będziemy wykonywać kolejne misje dla kolejnych interesów. Zostało nam jeszcze Pole Position Club, zostało nam jeszcze studio filmowe, Malibu Club oraz yy, salon samochodowy. Jednak salon samochodowy chyba na dwa odcinki sobie to rozłożymy, gdzieś tam są wyścigi, które zaliczyć trzeba wszystkie oraz yy, dowożenie samochodów, więc to wykonamy sobie na końcu. A w tym odcinku żegnam się z wami. Do zobaczenia, cześć i czołem.